Się. Czekajcie chwilkę.
Do sklepu. Co będziecie siedzieć w taką piękną pogodę w domu, co? Chodźcie.
Nowa operacja zbrojna Hamasu.
Ta.
Wiele
No dobra, w sumie możemy pójść, nie?
Tylko ataki rakietowe, bo są również doniesienia którzy przedarli się
Ej, ty, zbieraj się. Ty też. Dobrze, mamo. A będziemy iść, czy będziemy jechać?
zderzeniu ciężarówki z busem na Krajowej dziewięćdziesiątce czwórce w Jędrzychowicach na Dolnym Śląsku.
Hm? A kupisz mi coś?
W miejscu wypadku można przejechać tylko wahadłowym.
Tato, mamo, kupicie mi coś?
Tak będzie jeszcze.
Co, o mnie to już zapomnieliście, tak? A mi coś kupicie?
Usłyszał od właścicieli psów nasz poznański.
Co, o mnie to już zapomnieliście? A co, ty za mnie idziesz?
Gorąco polecamy.
Tak, kupimy wam coś, dziewczynki. A co, ty za mnie idziesz? Mamo, ale ja idę z wami do sklepu. A Olkowi coś kupicie? Jest na górze, jeszcze się zbiera. Olek, szybko tam! Olek! Tak, oczywiście, że pamiętam, ile masz lat. Ty sześć, twój brat pięć, tak? Nie, a to ja mam pięć, a Olek ma sześć. Olek, rusz się. Ja już ubrałam buty, to Olek musi jeszcze założyć. Mamusiu, a babcię bierzemy? Tak, bierzemy babcię. Zapomnijcie, dzieciaczki, ja z wami raczej jednak nie pojadę. Dobra, chodźcie już. Dobra, chodź. To co, idziemy? A kupicie coś? To, to pa! A o mnie to musieliście już zapomnieć. A o mnie to musieliście już zapomnieć.
Tfu, tfu, tfu.
Czemu o mnie zapomnieliście?
To ja gdy się wściekam.
Ja zostaję w domu. Macie mi coś kupić. Hm. A co, ja to już nie ważne, tak? O mnie to się sobie można zapomnieć. Mieszkam na piętrze pierwsze, dzieciaki. Dobra, wychodźcie już, bo mamy mało czasu, godziny się zbieramy. Dobra, działa, jak to działa? O, już. Wyruszam w dal, wyruszam w dal, do domu dojście, ale dziś nie mogę, no to śpiewam się, wyruszam w dal, wyruszam w dal.
Sio. Dziecko, czy możesz przestać śpiewać, bo strasznie to irytuje. Jesteśmy na miejscu, wysiadać. Ja już zamknęłam drzwi. O, co to tak trzasnął? Hmm? A, to ten samochód. Może pan tak nie trzaskać? Mm. Przestań, dzieciaku, ty jeden. Dzień dobry. Ym, mają państwo coś do mojego męża? A czy pani może się nie wtrącić w nasze sprawy? Idziemy, dzieci. Y, do widzenia, do widzenia. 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 Dzień dobry. A, y, a bla bla. Co tam pani sobie myśli? A bla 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 pani, bla bla. Dzieciaku, co ty wyrabiasz? Już. A, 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 a. Mamusiu, kupisz mi tego słodkiego misia?
Pa!
Proszę. Dobre, dobre dziecko, kupię ci tego misia. Dobre, dobre dziecko. Dzień dobry, y, mogę w czymś pomóc? Dzień dobry, y, mogę w czymś pomóc? Y, nie, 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 nie trzeba. A mi pani pomoże sięgnąć tego misia z półki? A mi pani... Tak, tak, pomogę ci. Tego? Tego? Nie. Tego? Tak, tak.
Dotknę go. Kochaj mnie. Kochaj mnie, kocham.
O Jezus Maria, niechcący go nacisnęłam. O Jezus.
To znowu pani ma nie dotykać. E, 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 e. Pani brzydka pani. To znowu pani?
Córcia, a mogę, a może tego misia chcesz, co? Córcia, a mogę, a może tego? Kip mnie. Dostaniesz to. Jazz? Kip mnie. Tego? Nie w życiu! Dobra, dobra, nie drzyj się, bo przypał Zrobisz.
Już. Dobra, dobra, nie.
Dobra, dobra. Y, proszę tak nie krzyczeć, dobrze?
Dobrze?
Mm, y, proszę tak...
Proszę tak nie.
Dobrze, dobrze, ona już nie będzie.
Dobrze będzie.
Przepraszam za nią.
Przepraszam za nią.
A pan Dżenek wie?
Nie kupić?
Nie, ten misio jest lepszy od ciebie. Serio? Dlaczego?
He? To nie człowiek.
No właśnie, dobrze ten mój misio mówi, bo jesteś brzydki.
Co mówi?
Może dlatego nikt się cię nie chce? Dobra, chodźcie już, bo dużo tu much. Ja do, do was zaraz przyjdę. Ja do, do was zaraz przyjdę. Ja do was zaraz przyjdę. Ja do, do was... Dzień dobry, poda mi to pani, proszę. A, a, i, i, tak, koleżanka tutaj poda. Tak, co pan chce? Szybko. Tak. He, mnie? Mamo, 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 mamo! Zobacz, jaki ładny warkocz znalazłam. Mogę go? Bo już sobie akurat tak fajnie przypięłam. Zobacz, mogę? Zobacz, jak ładnie w nim wyglądam, mamo. Proszę. Tak, możesz, tylko szybko, chodź. Tak, możesz, tylko... Dobra, na szczęście już jesteśmy po aucie. Po sklepie znaczy się. Dobra, dzieci, wsiadajcie już do auta, dobra? Chodź, misiu, idziemy już. Chodź, misiu, idziemy już. Chodź, misiu, idziemy już. Gdzie tata? Chodź. No tak, jeszcze on. No tak, jeszcze on. No tak.
Led.
Biegnę już, biegnę, czekajcie. Biegnę. Do widzenia, do widzenia. Co, to pani się tak do ciebie drze? Co? Do widzenia. Y, tak, do mnie, do mnie. Pomagała mi sięgać y, warkocz dla dzieci. Do widzenia. Dla ciebie ten warkocz ojciec sięgał? Dla ciebie ten warkocz ojciec sięgał? Nie, nie do mnie, do Elizy. Nie, nie do mnie. Po co? Do mnie. Pytałam, czy go mogę. Powiedziała, że mogę. A wzięłam, nie? Po co? Czekajcie!
Mariusz, jedź szybko, my nie znamy tej dziewczynki. No chyba, że znasz. Szybko jedź. Mariusz. Nie, tylko pytała się mnie, czy nie chcemy kupić. Jedź! Dobra, dobra, już jadę. Dobra, dobra, już jadę. Czekajcie na mnie! Na mnie też czekajcie! No. Dobra, jesteście, jesteśmy pod domem. Dzieci, wysiadajcie. O nie, biegną, szybko, szybko, uciekamy! Dobra, jesteście, jesteśmy pod domem. Dzieci, wysiadajcie. O nie, biegną, szybko, szybko, uciekamy! Dobra, jesteście, jesteśmy pod domem. Dzieci, wysiadajcie. O nie, biegną, szybko, szybko, uciekamy! To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Można już żyć. Ym, subskrybujcie po więcej. Jutro wpadnie druga taka część, albo nawet wieczorem.